Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj upieczemy ciasto Wiśniowa fantazja. Trzeba upiec biszkopt czekoladowy, a na niego składać się będą dwieście dwadzieścia gramów mąki pszennej tortowej, sześć jajek, trzysta gramów cukru, sto dwadzieścia pięć mililitrów oleju rzepakowego, trzy łyżki kakao, czterdzieści mililitrów wody, jeden cukier wanilinowy i dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Najpierw wymieszamy sobie produkty sypkie, czyli mąkę, proszek do pieczenia i kakao. Wymieszamy, łącząc składniki w jedną całość, a następnie składniki wymieszane przesiejemy przez sitko. W ten sposób będziemy mieli gładziutką mąkę z przesianą z, z kakałem i proszkiem do pieczenia, nie będzie grudek. I na chwileczkę odstawiamy, bierzemy drugą miskę, a do niej dajemy białka jajek, żółtka stoją, czekają z boku, szczypta soli, mikser i miksujemy na sztywną pianę. Jak już mamy sztywną pianę, dodajemy cukier wanilinowy, a następnie zwykły cukier. Najlepiej robić to partiami. Po dodaniu cukru ta piana zrobi się taka ładnie szklista. Jak dodamy już cały cukier, to przyszła pora na żółtka. Je dodajemy pojedynczo, żeby nie pozbyć się tego powietrza, które żeśmy wcisnęli w pianę. Dodajemy, mieszamy, dodajemy, mieszamy. I wszystkie żółtka dodane, lekko przemieszamy, odstawiamy mikser. Teraz już łyżką będziemy mieszać trzy składniki, czyli przesianą mąkę z proszkiem do pieczenia i kakao, dodawaną na zmianę z wodą i olejem. Trochę mąki, trochę wody, trochę oleju i mieszamy. I znowu trochę mąki, trochę wody i trochę oleju. Będziemy tak kontynuować aż do wykończenia produktów.
To chwilkę zajmuje. Jeżeli Państwo będą chcieli, to taki biszkopt można sobie przygotować dzień wcześniej, wsadzić w woreczek i on jak najbardziej będzie się nadawał do składania ciasta w dalszej kolejności z masami. Będzie przygotowany i będzie czekał. A my kontynuujemy dodawanie produktów. Kiedy to już wszystko zrobimy, przygotowujemy sobie foremkę, której spód, sam spód wykładamy papierem do pieczenia. Wylewamy naszą masę na biszkopt do foremki. Wyrównujemy, układamy. I tak przygotowaną foremkę wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza, używając grzałki góra i dół. Pieczemy około trzydziestu minut. Pod koniec pieczenia proponuję wbić sobie patyczek, sprawdzić, czy biszkopt się upiekł. Jak się upiekł, piekarnik wyłączamy i w zamkniętym piekarniku trzymamy biszkopt jeszcze piętnaście minut. A po tym czasie kolejne piętnaście minut w wyłączonym, ale uchylonym piekarniku. Następnie blaszkę wyjmujemy z piekarnika, odcinamy boki, wyjmujemy biszkopt z blaszki, ściągamy papier, odwracamy z powrotem i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Jak biszkopt nam wystygnie po paru minutach, wtedy ścinamy tą wierzchnią skórkę. Ona nam będzie przeszkadzała przy składaniu ciasta, ponieważ będzie odrywać się, ciasto może się później rozjechać. W momencie ścinania tej wierzchniej skórki, jeżeli ten biszkopt jest lekko nierówny, można sobie go wyrównać. A następnie przyszła pora na przecięcie biszkoptu na pół. My to robimy nożem strunowym, Państwo może, mogą zwykłym nożem to zrobić jak najbardziej. A po przecięciu biszkoptu na dwa blaty zostawiamy je na później. Teraz zajmiemy się galaretką wiśniową, a do niej będziemy potrzebowali dwóch słoików wiśni wydrylowanych, dwóch galaretek wiśniowych i wody. Wiśnie odlewamy sobie z kompotu. Ten kompot będzie nam potrzebny, więc proszę go nie wylewać. Do tego kompotu dolewamy wody tak, żeby było ogólnie siedemset mililitrów płynu. Przelewamy do garka Stawiamy na gaz i zagotowujemy. Jak się zagotuje, zdejmujemy z gazu, wsypujemy galaretki i mieszamy. Najpierw jedna i mieszamy, później druga i mieszamy. Następnie do tych wymieszanych galaretek dorzucamy nasze wiśnie i zostawiamy do przestudzenia. Ona musi być tężejąca, ale jeszcze taka płynnawa. Teraz masa budyniowa. A tutaj potrzebujemy siedemset mililitrów mleka, dwa budynie śmietankowe bez cukru, dwadzieścia gramów mąki pszennej tortowej, sto gramów cukru, cztery żółtka jaj i dwieście gramów masła lub margaryny. Na gaz stawiamy sobie garnek, najlepiej szerokim dnem, wlewamy do niego mleko, tak sześćset mililitrów i zostawiamy, żeby się gotowało. A w drugiej miseczce dajemy żółtka i będziemy ucierać je mikserem tak chwilę, żeby podwoiły objętość. Jak podwoją objętość, dosypujemy cukier i miksujemy tak też chwilkę, żeby jajka zmieniły kolor na taki jaśniejszy. Wtedy dolewamy mleko, tą pozostałą część, czyli sto mililitrów. Wszystko dobrze ze sobą mieszamy. Później dajemy mąkę i mieszamy. I budynie po kolei i mieszamy. Chwileczkę tylko przemieszajmy. Odkładamy mikser. Wracamy do naszego mleka, które zaczęło się już gotować i dolewamy naszą mieszaninę do mleka. Tutaj będziemy cały czas mieszać, żeby to się nam nie przypaliło. Nie powstały grudki, dlatego ja używam trzepaczki. Państwo mogą to robić łyżką, nie ma problemu, ale cały czas mieszamy, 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 mieszamy. Budyń zmienia konsystencję, jak Państwo widzą. I gotujemy, aż powstaną takie bąble pary, takie gejzery. To będzie znak, że nasz budyń się ugotował. I wtedy wyłączamy gaz i albo zostawiamy w garku, albo tak jak my przelewamy do jakiegoś naczynia, również z szerokim dnem i górę przykrywamy folią spożywczą. To zapobiegnie powstaniu kożucha, który jest nie, nam niepotrzebny. Taki budyń zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Jak całkiem wystygnie, zdejmujemy folię spożywczą.
Proszę zobaczyć, on jest taki twardawy, zwarty. Jego można nawet kroić. Bierzemy sobie miskę, do miski dajemy pokrojoną w kosteczkę margarynę lub masło i ucieramy na puszystą masę. Jak dobrze to masło lub margarynę utrzemy, wtedy zaczynamy dodawać ten zimny budyń i łączyć jedno z drugim. Dodajemy partiami, będzie łatwiej to wszystko połączyć. A na koniec musimy dobrze to wszystko zmiksować, tak żeby powstała gładka, jednolita, jedwabista masa. Bez grudek, o takiej gładkiej konsystencji. I składamy ciasto. Foremkę, w której piekliśmy biszkopt, wykładamy świeżym papierem do pieczenia. Na spód wkładamy jeden blat biszkoptu, nasączamy ponczem. Poncz jest przygotowany z wody i z cukru. Nasączamy dosyć dobrze, nie przesadźmy, ale dosyć dobrze nasączmy ten biszkopt, wtedy on będzie taki fajnie wilgotny w tym cieście. Teraz będziemy wykładać naszą masę budyniową. Najlepiej partiami, łatwo się rozprowadzi, roz, yy, po całej powierzchni rozłożymy ją. I tak jak mówiłam, po całej powierzchni rozkładamy, uzupełniamy, równamy. I na ten budyń będziemy wylewać naszą galaretkę. Jak Państwo widzą, ona jest już tężejąca, jeszcze płynna, ale już tężejąca. Wylewamy, wylewamy. Ona mniej więcej rozprowadzi się po całej powierzchni. Jedyne co, jeżeli Państwo zauważą gdzieś duże skupisko z tej wiśni, to trzeba gdzieś mniej rozprowadzić, rozłożyć, wyrównać po tej powierzchni. Jeżeli ta galaretka jest jeszcze taka za płynna, żeby wyłożyć na nią drugi blat biszkoptu, to taką foremkę wstawmy do lodówki tak na dziesięć piętnaście minut. I tak jak mówiłam, ona już stężała na tyle, że możemy wyłożyć kolejny blat biszkoptu, który nasączamy również ponczem. A na wierzch polewa czekoladowa, do której potrzebujemy dwóch czekolad mlecznych i około sześciu łyżek mleka. Jedno z drugim łączymy w kąpieli wodnej.
I taką gorącą jeszcze polewą oblewamy wierzch naszego ciasta, ładnie rozprowadzając. Taką foremkę wstawiamy do lodówki minimum na kilka godzin, żeby wszystko dobrze stężało. Jeżeli ktoś z Państwa nie zaskrybował naszego kanału jeszcze, to zapraszam. A ja żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.